Zabezpieczenia.
Ile to ma? Jedna płytka ma ile? 30?
Jeszcze spis treści muszę dokleić.
30? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
A trzymaj ten spis treści tam.
No niech będzie 18. 18 razy 3 ile jest? 60 minus 54. Tak? No to 5 metrów 40 centymetrów.
Tomek, powiedz nam coś o tej ściądze.
Żeby skorzystać z tej ściągi, należy mieć tak zwany spis treści, który zawiera listę pytań z numerem wraz z tematyką pytania.
Pokaż. Spis treści.
Wybieram przykładowo pytanie numer 2. Jakie względy decydują o wyborze warunków pracy sieci średniego napięcia z punktem neutralnym uziemionym przez rezystor?
Mhm.
Biorę, ściągę bęben. Szukam. Jest poukładane zgodnie z numeracją. Pytanie. Oto mam pytanie. Szukanie zajęło mi parę sekund. Właściwie egzamin zdany i proszę mi życzyć powodzenia.
Tak, Tomku, życzę Ci powodzenia.
Nie dziękuję.
Proszę.